Miejscowości Prandocin-Iły nie chcą poszerzenia strefy gospodarczej. Zebrali 300 podpisów pod projektem obywatelskim, tak by zachować wiejski charakter wokół ich domów. Radni Słomnik odrzucili ten projekt. O szczegółach Anna Molska.
Jeszcze przed obradami Rady Miejskiej mieszkańcy Prandocina Iłów mieli ostatnie iskierki nadziei.
Na co liczymy? Właściwie to na cud.
Chyba nie mamy szans, ale próbujemy do końca, ile się da.
Wyczekiwanego przez mieszkańców cudu jednak nie było. Stąd po głosowaniu oklaski pełne rozczarowania. Radni odrzucili obywatelski projekt. Mieszkańcy proponowali w nim, by nie podejmować prac nad planem zagospodarowania przestrzennego dla miejsca, o które strefa gospodarcza miałaby się poszerzyć.
Ja mieszkam obok. To będzie normalnie za domem. Huk, szum i spaliny i wszystko.
W gminie robi się taki delikatny, można powiedzieć tak delikatnie, że delikatny monopol inwestycyjny. Ja bym to nazwał tak troszkę systemem do oligarchii.
Proszę Państwa, głosujemy. Bardzo proszę.
Trzy radne wstrzymały się od głosowania. Za było dwoje, a przeciw 9 radnych.
Co my mamy robić z wysypiskami, dzikimi wysypiskami śmieci, to za te dzikie wysypiska śmieci na nie składamy się my wszyscy, jak tutaj siedzimy. I środki na to są też potrzebne. Skądś też je trzeba brać.
Głosuję za odwołaniem tych uchwał, które tą strefę powołują.
Mieszkańcy martwią się, że spokojne wiejskie tereny wokół ich domów zastąpią hektary strefy przemysłowej, które przetnie droga dojazdowa do przedsiębiorstwa.
A teraz chce się, żeby tam jeździły tiry.
Czy będzie tam jeszcze miejsce i warunki do prowadzenia działalności rolniczej?
Gdy w zagłębie czosnku próbuje się wcisnąć przemysł. Przecież to jest paradoks jakiś.
Uderzamy w naprawdę wysokie tony. Lokalizacja strefy gospodarczej na Iłach nie ma żadnego przełożenia na ograniczenie działalności gospodarczej rolniczej, dlatego ponieważ na tym polu nigdy czosnek nie rósł.
Od lat są tu jednak mieszkańcy, którzy prawdopodobnie będą musieli zmierzyć się z dużą zmianą najbliższego otoczenia. Anna Molska, Kronika.